Hej, witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil 3. No, ostatnio skończyliśmy na tym momencie. O, tutaj mam coś do zebrania. Ale to chyba nie jest ważne. Gonił nas ten Nemezis. I w sumie uciekliśmy do metra i nic oprócz tego nie zrobiliśmy.
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
Boże, ile tu rzeczy jest porozrzucane. Kurde, na bogato. Dobra, już łączę. Połącz. Ładnie to wygląda, strasznie mi się podoba to. W dwójce to wyglądało totalnie inaczej. Ale dobra, nieważne. Mhm. Chyba klucz będziemy potrzebowali. Tak mi się zdaje. O, i mam zapis. O, no to byłem blisko zapisu wtedy. Dobra, zapiszę się tu. Do skrytki? Nie. Zobaczę tylko. Okej. Instrukcja dotycząca ziół. Bla, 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 to wiem.
More survivors. We've got to get that train moving.
Ja generalnie powiem wam, że nie widzę zastosowania dla tego noża. Nie? Totalnie nie widzę zastosowania dla noża. Jakby w jakiej sytuacji niby on się przyda? W sensie nie mówię o ogłuszaniu zombie, jeśli na mnie skoczy, tylko o walce wręcz takiej totalnej. Nie? Here. I wstał, tak jak myślałem. Aha, tędy. Dobra. Nie ogarnąłem. O, amunicja. Jak miło. 16. Mam. Boże! Nie zauważyłem go.
Kurde, nie trafiłem. Jak mogłem do tego dopuścić, żeby nie trafić? Mogę wejść do tego sklepu. Będę mógł, ale jeszcze nie mogę, no jasne. Klucza potrzebuję. Tak jak myślałem. Mogę rozwalić te skrzynki.
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
Sorry.
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
You mean the alley that's on fire?
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself could put out a few flames.
Fuck you.
To było nawet zabawne. To było śmieszne.
Gotta put this out.
Muszę to ugasić, tylko jak? No to jest drabina. Nie dosięgnę, nie? Aha. No nieźle. Nieźle, czyli wiem, gdzie mam iść. Może ja muszę nauczyć się stosować tych uników. Nieprzyzwyczajony jestem do tego. Żadnemu nie mogę łba rozwalić. Tak wiecie, tak. Po całości. Dobra. Te uniki się przydają w sumie. O, na przykład. No teraz się nie <laughs> przydał, ale mógł się przydać. Gdybym nie był taki głupi, to by się udało. No, unik. O. Boże, co my tu mamy? Nowa odżywka do włosów Umbrelli. Staram się czytać, bo... Nowy sejf jest idealny, nikt nie zna kodu, nawet moja ukochana żoneczka. Ten sekret pozostanie pomiędzy mną a moją cudną królową Aquacure. Ona nigdy nie zdradziłaby go żadnemu złodziejowi. Staram się czytać takie nawet nieważne karteczki czasami. W sensie z pozoru nieważne. Bo zazwyczaj to one coś oznaczają, no.
Boże! Ej, no ja nie rozumiem, jak działa ta obrona przed tym ukąszeniem. Jakby mam wciskać ten przycisk myszy, a on nic nie robi, totalnie. Nic się nie dzieje, jak go używam. No nie gadaj, no. Nieważne. Tak się właśnie kończy używanie noża w tej grze, nie? Chciałem wypróbować go i tak to się skończyło. Dobra. Ta zagadka do sejfu jest trochę... No nie wiem. Użyję tego. No nie wiem, nie wiem. Trudno, no bo... Akta, gdzie to jest? To to. Doszły mnie ostatnio słuchy o jakieś nieprzyjemne zdarzenia. Przy takiej ilości gotówki w sklepie powinien chyba zainwestować w porządny safe. Królowa Aquature. Coś z nią musi być tutaj. Na pewno. On wstanie. Ja wam mówię, że wstanie. A ty co, Mondralo? O, wąż strażacki. To dobrze, że zmieściłem go w swojej kieszeni. Cieszy mnie to bardzo. Notatka pracownika metra. W ostatnich kilku dniach brutalne ataki się nasiliły. Udało mi się zdobyć strzelbę. Strzelbę? Ła. Trzeba przeciąć łańcuch, zrobić użycie tej broni. O, gdzie jest strzelba? Tu jest strzelba. Używanie kluczowych przedmiotów. Domyślam się, czego będziemy potrzebowali. To, co w pierwszej części jeszcze było. Takie nożyce. W ogóle mogę zrobić amunicję. Czemu ja tego nie robię?
Z trójkę dam. Oj, kolejny zamek. Dobra. Wstawaj. No, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Tu się nie marnuje nóż, prawda? Z ciekawości mogę go wyrzucić? Nie, nie mogę. Dobra, nieważne. Dobra. Mam granat. Przyda się na pewno. O, kolejna amunicja. Boże. Dobrze. Czy jest tu coś jeszcze? Jest amunicja. Kurde, jak dużo amunicji mam. 33 do pistoletu. Osobne pudełko. O! Jest bezpieczna strefa. Cieszy mnie to bardzo. Ale nie będę tu nic chować. Zapiszę się tylko. Boże, nie to. Oglądanie przedmiotu. No super, wiem, jak to się robi. Właśnie chcę obejrzeć. Otwieram i jest klejnot? Dlaczego mi ten klejnot? Nie wiem. Oj. Kurde, nie mogę tu wejść. Dobra, chyba nic tu już więcej zrobić nie mogę. Muszę się wrócić z tym wężem. Chociaż tu coś jest. No kurde, no. O, no i mu rozwaliłem łeb, co nie? Tak jak chciałem. Tutaj w sklepie coś powinno być. Amunicja. Ktoś coś mówi. A to chyba radio. Już się cieszyłem, że są tu jacyś ludzie i nie muszę chodzić sam po tym miejscu. Ale nie. Boże, kolejny bydlak.
Okej. Mam trochę dużo rzeczy. Pójdę tam i odłożę. Kurde, no. Zostawcie mnie w końcu. Co ja wam zrobiłem? Ile tu ich się nazbierało? Chciałem unik zrobić, nie? Widzicie, mi jest pokazane, że mam wciskać lewy przycisk myszy, spamować, podczas gdy on na mnie skoczy, tylko że to totalnie nic nie robi. Nic, nic. Ja równie dobrze mogę nie wciskać, a już tak się zdarzyło i było tak samo. To też przechowam, bo tak. Mogę zjeść zwykłe zioło, z tego co pamiętam. Mogę. Okej. Dobrze wiedzieć. O, mogę tędy wyjść. A się nie spodziewałem tego. Nie no, dużo ich. Czekajcie, ja wiem, co zrobię. Przynajmniej raz unik się przydał. Dobra. Udało się. <clears throat> Dobra.
There.
Jest! Dobra. Niepotrzebnie się cofałem do tej skrytki, skoro tu mam i tak.
Is someone in here?
Co tu jest?
You're UBCS?
Yeah, careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not an infected.
Okay, let's take care of it.
No, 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 wait, please!
What the fuck?
Co jest?
He was infected.
He might have been infected.
All stars this soft. No wonder so many of you dead.
And what are you, UBCS? Killing your own people?
He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way.
Aha, co za typ. Dobra, już go nie lubię. Już, no i już mi się nie podoba. Co miał przy sobie? Dziennik treningowy.
Ciekawe. Ja się wrócę tam. Tu sobie zapiszę. Dobra. Dobra, cały czas zapominam, że mogę przejść przez ten sklep na tamtą stronę. Boże, no i tak się kończy. Nie, ja nie używam już tego noża. No. Kurde. No nie mogę z nimi, nie mogę po prostu już. Już mnie tak irytują. Został tu jeden. Ja powoli wykańczam wszystkich tych zombie już. Co mnie cieszy. O, wstał, co nie. A ten kiedy wstanie? Nie, ja wam mówię, on na pewno wstanie. Prędzej czy później. Znając życie, to wezmę tą strzelbę i teraz wstanie. Ta, wstanie, wstanie, wstanie. No, wstawaj, już. Chyba nie wstanie. Tak po zastanowieniu, no. On nie wstanie raczej. Exit? Ej. Ej, ja przez te drzwi nie przechodziłem. O, przez te też w sumie. O, nie zwróciłem nawet uwagi. A nie, to są te drzwi. Dobra, nieważne, przez które przechodzę normalnie. Ale tutaj jest jakieś przejście. Ja myślałem, że to jest po prostu takie drzwi, że były sobie.
This must be the subway company's offices.
Dobra, tu musi być coś ciekawego, bo prądu, działanie metra, zostanie automatyczne wstrzymanie. Tutaj się ten przywraca energię?
Huh. Nothing.
Jeśli dobrze zrozumiałem.
Tutaj jest kolejny taki zamek. Kolejny. Dobra, nic tu nie ma, no. Boże. No, unit się przydał. Ale ja jestem ranny. No, już. Nie wiem, czy nie ma sensu marnować amunicji do strzelby na takich lamusów. Dlatego jeszcze jej nie używam. Chociaż zmienię zdejmij, może nie. No, a nóż. Nóż pod trójką, to tak. Segregacja przede wszystkim, nie? Dobra, zapiszę się w tym miejscu. W tym odcinku to by było na tyle. Dużo zrobiłem dzisiaj. Ale w sumie po zastanowieniu teraz już nie wiem, gdzie iść. Tak więc, no, jak zawsze, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. I na razie.